Witajcie na Wdzięcznym Sercu. Witam Was serdecznie z moim gościem Roksaną. Witaj, Roksana.
Witam Cię, Kingo, witam Was wszystkich.
To, to jest wdzięczny człowiek, już myślę, że od razu sami zauważyliście.
<laughs>
Ja znam Roksanę kilka lat i tak jak czasami się gdzieś spotykamy, mijamy, to zawsze widzę jej uśmiech, więc po prostu wiedziałam, że to będzie idealny gość w tym projekcie. I tu jeszcze dodam, Roksana, tak na początku, bo rozmawiałyśmy chwilę jeszcze przed nagraniami i powiedziałaś o tym, że ten uśmiech rzeczywiście zawsze miałaś, ale kiedyś uśmiech był na zewnątrz, a w domu było cierpienie, więc jakbyś mogła powiedz na początku, jak to było kiedyś.
A, <laughs> no i tu jest trochę ciężej, ale można mówić. To początki były trudniejsze pod tym kątem, że jak byłam mała, taka mniejsza po prostu do trzeciego roku życia, to miałam do czynienia z moim tatą, który był alkoholikiem po prostu. I jako też byłam młoda, no to wiele takich konkretnych y, rzeczy nie pamiętam. Natomiast pamiętam to, co odbieram emocjonalnie i co wiele lat później po mnie po prostu zostało we mnie. I to się tak tłumiło, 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 aż w końcu w takim czasie licealnym właśnie już wybuchło. I wtedy miałam problemy, że nie wiedziałam, o co chodzi, co się ze mną dzieje. Natomiast zanim do tego doszło, to jeszcze było wiele różnych innych momentów w tym przedziale czasu, które też wiele działały. Przede wszystkim to było to, że jeszcze byłam bardzo schorowanym dzieciakiem. Urodziłam się oprócz tego, że bardzo takim alergikiem, naprawdę na jakieś wiele czynników bardzo silnie potrafiłam reagować. To do tego byłam jeszcze astmatykiem. I jestem astmatykiem, cały czas na lekach, na sterydach, no nie mogę się z nimi rozstać.
Mhm.
Ja z tym żyję i jakby dla mnie to już też jest radość w pewnym sensie. Natomiast wcześniej faktycznie to nie tyle, że pamiętałam wiele szpitalnych ścian i takich wizyt u lekarza, które bardzo były dla mnie stresujące. Do tego miałam jako dzieciak, urodziłam się już z przepukliną, potem miałam kolejną przepuklinę, miałam operację. Potem był moment, w którym bardzo, bardzo udało mi się z moim tatą nawiązać relację. Udało mu się zwyciężyć ten alkoholizm, wyzdrowiał, naprawdę teraz jest ponad dwanaście lat już czysty. A wiem, jak ciężko było, jak byłam mała. Były takie chwile, że wracał do domu, było bardzo ciężko, mama się z nim kłóciła. Ja pamiętam po prostu takie krzyki, pamiętam takie wrzaski, pamiętam, jak uderzał szklanki, były butelki, słychać, jak mama zbijała tacie, żeby w domu nie pił, że cokolwiek, ten napływ gniewu. No i to są takie chwile, które jako dzieciak bardzo pamiętam. Może ich nie było wiele, może były w ogóle dwie sytuacje, Ale w mojej głowie one bardzo zostały na pewno, więc to był moment, w którym ja wewnętrznie cierpiałam. Potem mój tata zaczął pracować za granicą, żeby pomóc też finansowo, bardzo zaczął się opiekować rodziną. Natomiast mama została z nami, ze mną i z moim bratem sama. I to już było też ciężko, ponieważ ja byłam właśnie chorobliwa i mój brat również. Ona też jako osoba współuzależniona, też przez mojego tatę, e, też miała takie problemy, że sobie walczyła z sobą. Ta relacja była taka, że kochałam moją mamę jakoś tak po części na pewno, bo pamiętam sytuacje rodzinne, że wjeżdżamy na wakacje i faktycznie pamiętam te chwile bardzo szczęśliwie, bardzo radośnie, ale równocześnie wiem, że jak wracałam do domu po szkole, po zajęciach, chodziłam do siatku, na siatkówkę, miałam treningi, to po treningach i były sytuacje, w których wiedziałam, że mama ma dzisiaj ten swój zły dzień i tego dnia po prostu mogło być nieprzyjemnie w domu. To był moment, w którym mogło się zdarzyć wszystko, a osoby, które wybuchają tak emocjonalnie też w takim gniewie, no to też są zdolne do większych rzeczy niż tylko kary takiej, e, nie wiem, że tak powiem, do kąta i tak dalej.
Mhm.
To faktycznie ja mogłam po prostu mieć karę pod kątem tego, że klęczałam i klęczałam na przykład dłuższą chwilę, także to kręgosłup bolał, kolana bolały, ręce drętwiały.
Mhm.
E, no a czasami dochodziło do tego, że po prostu mama chwytała za pas. E, I tutaj rosła taka nienawiść do tej mojej mamy wtedy. Ja po prostu jej nienawidziłam. I jej potrafiłam powiedzieć w twarz, że nienawidzę cię. Ja jej tak mówiłam w twarz wtedy. Więc ta relacja była bardzo ciężka.
Mhm.
No i wiele lat próbowałyśmy ją naprawić obydwie. W tym momencie no jest genialna ta relacja, naprawdę.
Mhm. Mhm.
Jesteśmy moim zdaniem naprawdę świetną, taką prawie że wzorową rodziną. Ale wtedy było ciężko.
A jeżeli chodzi o szkołę, bo też właśnie wspominałaś a propos tego prześladowania, jak to było?
Tak, bo właśnie ze względu też na astmę, na różne takie sytuacje, miałam zawsze nadwagę. Byłam bardzo szczupłą osobą, tak mając naprawdę do ósmego, dziewiątego, dziesiątego roku życia.
Mhm.
Potem zaczęłam już tyć i był taki czas w gimnazjum, jeszcze pod końcówka podstawówki i gimnazjum, w której miałam już naprawdę dużą wagę, bo mając czternaście piętnaście lat ważyłam ponad sześćdziesiąt parę kilo, mając metr pięćdziesiąt wzrostu około, więc to już była taka nadwaga naprawdę większa.
Mhm.
Yy, udało mi się trochę schudnąć, ale, <laughs> ale wtedy faktycznie bardzo to też przeżywałam, bo to taki wiek dojrzewania, gdzie wiem, że nauczyciele zawsze mówili, żeby nigdy przypadkiem właśnie nie stosować jakichś diet w tym momencie dojrzewania, bo to też jest niezdrowe.
Gratulacje.
Natomiast ja już miałam takie też psychiczne obciążenie tym, bo zauważyłam, że byłam osobą, która kochała sport, a która nie pasowała do osób, które są na, na całym boisku.
Mhm.
Wszyscy byli wysportowani, byli szczupli, byli umięśnieni.
Mhm.
Natomiast ja zawsze jakby wiem, że miałam mięśnie, ale one zawsze były skryte.
Mhm.
<laughs> Więc tutaj bardzo to przeżywałam osobiście i to było dla mnie takie obciążenie psychiczne.
Natomiast jak w szkole na co dzień w klasie, to były też takie osoby, które po prostu mnie przezywały, po prostu mi dokuczały z tego względu, e, zaczepiały mnie, kanapki mi jakieś tam zabierały.
Dla mnie to jest niesamowite, jak tak opowiadałaś o, o tym cierpieniu, o trudnym dzieciństwie, o różnych trudnych sytuacjach, że mimo wszystko, że tak, mówisz o tym wyraźnie, że to są, były trudne momenty, mówiłaś o tym już z taką lekkością, z takim dystansem. Jak to jest możliwe?
No to jest ten czas, myślę, właśnie przepracowania. To był ten czas licealny, w którym się to zaczęło, w którym właśnie było i też no, moje nawrócenie w ogóle na wiarę, bo wcześniej byłam takim katolikiem z zasady, a potem byłam już tym katolikiem, który kieruje się miłością i jakby poczuł, że jest kochany.
Mhm. Mhm. Kiedy się nawróciłaś?
To była druga liceum, czyli w ogóle troszkę przed osiemnastką, jeszcze miałam siedemnaście lat.
Mhm.
I to właśnie przez to, że miałam i dobrą katechetkę, którą w sumie właśnie lubiłam nie jako to, że jest wierząca, tylko lubiłam ją jako po prostu osobę. Bardzo lubiłam z nią rozmawiać i jedna z koleżanek właśnie z czasem wraz z katechetką i jeszcze, jeszcze innym gronem ludzi namówili mnie na taki wieczór modlitwy młodych.
Mhm. Mhm.
No i po prostu weszłam tam i to były takie trzy punkty, które najbardziej mnie poruszyły. To było to, że weszłam wieczorem, piątkowy wieczór, gdzie zazwyczaj ludzie wolą odpocząć. Ja miałam najczęściej jakieś treningi, mogłam mieć jakieś, ewentualnie jeszcze siatkówkę sobie wrócić.
Mhm. Nawet imprezy, nie?
No to przede wszystkim to już był czas, gdzie ja chodziłam na osiemnastki koleżanek, gdzie moja się zbliżała, więc no to już był ten czas taki, że tak powiem, już imprezowy.
Mhm.
No i weszłam do tego kościoła w piątek wieczór, to już była dziewiętnasta godzina. No i pierwsze, co się mi poruszyło, to to, że tam było multum młodych ludzi. I dla mnie to było mało do zaakceptowania, że tam może być blisko tysiąca ludzi, którzy są w podobnym moim wieku i przyszli tam nie dlatego, że ktoś je zaciągnął, może ktoś tam też taki był, ale że większość osób przyszła, bo pragnęła teraz spędzić ten wieczór z Panem Jezusem.
Mhm.
Dla mnie to było tak nie, nierealne, niemożliwe i takie, no w zasadzie nie do pogodzenia z światem, w którym żyłam.
Mhm.
No i jak zaczęło się spotkanie, to były te tańce, jest to uwielbienie, jest ta modlitwa i to byłam w szoku, bo dzisiaj rozglądam, to ci młodzi byli uśmiechnięci, mieli naprawdę jakieś piękno takie w spojrzeniu i oni wszyscy normalnie traktowali mnie, kogo bym nie zahaczyła, kto by mnie nie zahaczył, jako już taką siostra brata we wspólnocie. W sensie już nie byłam tam kimś obcym po prostu, mimo że byłam pierwszy raz w życiu.
Mhm.
Tak się stało, że znalazłam się pomiędzy tabernakulum a Panem Jezusem, tak, że klęcząc widziałam Pana Jezusa i cały Kościół młodych. I dla mnie to było tak uderzające i tak w pewnym momencie zaczęłam rozmawiać z tym w ogóle, z tym kawałkiem chleba tak naprawdę.
Że tak to mnie poruszyło i tak poczułam tam tą realną obecność, że to był moment, w którym wstając po tej adoracji, ja byłam osobą już nie tyle wierzącą, ale właśnie zakochaną w Panu Jezusie. I to był taki przełom, że to nie trwał u mnie pięć tygodni, tylko to był jeden wieczór.
Mhm.
To był wieczór, w którym wszedł do mojego serca i po prostu w którym ja otworzyłam się, otworzyłam się, zapragnęłam się w ogóle otworzyć, nawiązałam tą relację.
Mhm. Nawiązałaś relację w ogóle z nim.
I był moment, tak jak w ogóle nigdy później to się nie zdarzyło. Był moment, w którym ksiądz przekazywał mikrofon po młodych, żeby dziękowali do mikrofonu. Ci, kto chciał, to dziękował, ten, kto nie, to przekazywał mikrofon dalej. Nigdy później tego nie zauważyłam, więc to naprawdę Duch Święty, że akurat wtedy to było. Bo kiedy mikrofon trafił w moje ręce, byłam po środku, więc żeby chociażby przekazać dalej, to ja ten mikrofon chwyciłam i ja zaczęłam do tego mikrofonu dziękować. I ja zaczęłam dziękować na głos przy tych wszystkich ludziach, nie wiedząc, co się dzieje, trzymając w ogóle pierwszy raz w życiu mikrofon, e, zaczęłam dziękować Panu Jezusowi za całą moją przeszłość, za każde zdarzenie w domu, za moją chorobę, za sytuację w szkole, za wszystkie treningi.
Mhm.
I ja za to wszystko właśnie wtedy dziękowałam. I dla mnie to było wtedy czymś, dla mnie to wtedy było darem. W tamtej nocy, w tamtym w ogóle momencie, trzymając ten mikrofon, ja za to dziękowałam jako to, że otrzymałam właśnie taki dar. Tam było przemienienie mojego serca, w ogóle mojego wzroku. Tam już nie oglądałam świata z punktu małej dziewczynki, która będąc w nocy w pokoju w łóżku płacze, tylko byłam to osobą, jakby dziewczynką, która stoi opatulona płaszczem Maryi, która się po prostu mną opiekuje i która pomaga mi iść dalej i przyprowadza mnie do Pana Jezusa i jakby ukazuje mi, że jestem tą osobą, którą On kocha, tak bardzo, bardzo, bardzo kocha i którą ja też mogę bardzo, bardzo, bardzo kochać. Więc to był taki wieczór bardzo przełomowy.
Przełomowe i się okazuje, że nie tylko przez adorację, nie tylko przez to wylanie Ducha Świętego, ale też przez wdzięczność. I w ogóle jak ludzie teraz niektórzy Ciebie słuchają, pewnie się zastanawiają, jak można dziękować za jakieś takie różne smutne chwile w życiu.
Tak.
Jak Ty patrzysz na wdzięczność w trudnościach?
Bóg na to patrzy we mnie, nie wiem. <laughs> To jest, to jest właśnie coś, co w sumie cały czas próbuję sama dojść, jak ja to robię, że tak powiem. Ja staram się na to patrzeć też pod tym kątem właśnie, że nie ma nic przypadkowego. Po prostu jest tak, jak jest.
Mhm.
Natomiast są to trudności, które nas spotykają, natomiast no, człowiek jest tutaj grzesznym, jednak takim, że tak powiem, stworzeniem. I no, już nie wrócimy do takiej doskonałości. No, nie, każdy, nie, nie ma w ogóle człowieka, który miałby naprawdę doskonałe życie. I jakby no, musimy mieć też tą świadomość, że nie ma osoby doskonałej, która ma to życie płynne. Natomiast dla mnie jest taką wdzięcznością to, że wszystkie doświadczenie całe, jakie mam, To wiem, że Bóg mi je dał tylko dlatego, że wie, że ja je przeżyję, że ja je przetrwam i że ja mogę na oparciu na tych doświadczeniach głosić na przykład dobrą nowinę, że mogę tutaj świadczyć, tak jak Jezus uzdrawiał ślepego, uzdrawiał chromego, który mógł świadczyć właśnie to uzdrowienie światu. I właśnie tak też widzę siebie, że nie, nie byłam <laughs> nigdy niewidoma, ale że mam to swoje doświadczenie, które Bóg uleczył i które mogę głosić dalej właśnie, chociażby teraz właśnie w tym momencie jakby właśnie wyleczył tą część historii we mnie, pomógł mi ją zwalczyć i w ten sposób teraz tak mnie obdarzył, że jestem na przykład już gotowa po części móc o czymś powiedzieć, móc iść dalej i yy, no, zaświadczyć o tym, że Bóg jest, Bóg działa, yy, On kocha i niezależnie co się dzieje właśnie, to też jest Jego plan.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ten plan może być bardzo brutalny, natomiast yy, On jest jakby i tak w pełni miłosierny.
Ale to myślę, no, no właśnie, no właśnie, bo to myślę jest ważne, że plan może być brutalny, ale tak jak mówiłaś, yy, najważniejsze jest to, czy jesteśmy w stanie to wziąć na barki, a jeżeli Bóg to daje, to znaczy, że jesteśmy w stanie.
Tak. Tak, i no już też właśnie słyszałam, że jakby Bóg nie da czegoś, co, co nie udźwigniemy. To jest jakby każdy ma coś, co jest w stanie udźwignąć, tylko wiadomo, człowiek sam nie udźwignie.
Mhm.
Człowiek potrzebuje Boga. I jakby jeśli człowiek właśnie oddala się od tego Boga, zapiera się tej wiary, oddala się od tej miłości, oddala się od tej relacji, to on sam upadnie.
To nic dziwnego, że nie może udźwignąć.
Tak, on sam właśnie upadnie. Natomiast razem z Bogiem będzie w stanie to wszystko przetrwać i iść dalej. No nie możemy się od wszystkiego uwolnić, ale możemy wszystko przeżyć, możemy wszystko przetrwać, możemy iść dalej i możemy w tym wszystkim właśnie czuć się radośni. Uwielbiam to teraz powtarzać, że moja radość jest radością Jezusa we mnie. Że to jest to, że e, jakby wiem, że Jezus jest we mnie teraz, jest w tobie teraz, jest w każdym, kto teraz nas ogląda.
Mhm.
<laughs> I że jakby, że On w tym jest i On jest naszym cierpieniem, On z nami cierpi, On z nami się raduje, On nigdy nas nie zostawia samych. I zauważyłam, w sensie zauważyłam to chociażby w rodzinie, w tym wszystkim, że od kiedy udało się wprowadzić tego Jezusa na nowo do tej rodziny też, to to wszystko też nam pomaga. Pomaga nam się wspólnie pomodlić, pomaga nam teraz w rozmowach i jest, jest w tym takie wsparcie właśnie tego Jezusa. Jest, jest On z nami, nie zostawia nas natomiast. I teraz my Go czujemy. I wcześniej mogło też tak nie być, no bo myśmy po prostu no, nie pragnęli Go. To było takie po prostu zamknięcie, że my sobie poradzimy.
Mhm.
Powiedz, jak ty teraz tą swoją wdzięczność praktykujesz na co dzień? Jak to u ciebie wygląda?
Jak ja to praktykuję? <laughs> Uśmiecham się. Praktykuję na co dzień w drobnych miejscach, chociażby w tym, że w Poznaniu mieszkam w akademiku, no to już jedząc śniadanie, robiąc obiad, już rozmawiam z dziewczynami, uśmiechając się, przekazując pozytywną energię. Już na studiach, oczywiście <laughs> na studiach jestem rozpoznawalna, bo jestem e, taka e, właśnie energiczna. <laughs> Większość osób jest takich jednak spokojniejszych.
Mhm.
Ja tam jestem jednak z tych, co potrafi naprawdę wstać i poskakać w miejscu, bo tyle mam energii.
Mhm.
Ostatnio sobie oglądałam, spojrzałam i faktycznie moje imię pochodzi z, pers- z perskiego i Roxana oznacza jutrzenkę, więc <laughs> taką jaśniejącą jutrzenkę, więc tutaj się śmieję teraz.
O!
W końcu dojrzałam do mojego imienia, tak się śmieję.
Mhm. A jak się ładujesz? No bo trzeba mieć skądś siłę, żeby, żeby potem tą pozytywną energię, o której mówiłaś, dawać.
Panie Jezu, pomóż!
<laughs>
<laughs> No ładuję się chociażby... Krzyż, tam jest krzyż.
Mhm.
<laughs> Modlitwą właśnie. Jakby mm, jest tak, że mam ustawione, ustawione, jakby ja już nie wiem, czemu ja bym inaczej. Ja wstając z łóżka rano, wykonuję znak krzyża, dziękując za dobrą noc.
Mhm.
Ja ile...
Czyli od rana wdzięczność.
Od rana, od rana. Ja rano robię, robię, Panie Jezu, dziękuję Ci za sen, dziękuję Ci za to, że się wyspałam, albo za to, że mimo czterech godzin snu umiem wstać i funkcjonować.
Mhm.
E, na przykład jem posiłek, to za każdym razem wykonuję znak krzyża, no, czy jestem na mieście, czy jem w pośpiechu, czy w piekarni, wykonuję znak krzyża i dziękuję za posiłek. E, czy kolejna taka rzecz, to na przykład na studiach przed egzaminami, no to wiadomo, prosimy o światło Ducha Świętego w tamtym momencie.
Mhm.
Więc kolejna taka rzecz, gdzie opieram się właśnie na Duchu Świętym.
Mhm. Mhm. A mówiłaś też o tej modlitwie właśnie, to jakoś ta twoja modlitwa szczególnie wygląda właśnie?
Ona jest po prostu czysta z mojego serca. Zawsze koniec dnia kończę takim rachunkiem sumienia, który nie polega na tym, że sobie myślę, ile błędów, ile grzechów wykonałam tego dnia, tylko ja w rachunku sumienia najpierw zatrzymuję się nad tym, za co mogę tego dnia dziękować Panu Jezusowi.
Mhm.
Więc to jest tak, że ja niezależnie gdzie jestem, czy nocuję gdzieś w namiocie, czy śpię w pokoju tam w Poznaniu, czy jestem tutaj w domu, uwielbiam po prostu uklęknąć, przyżegnać się i w tamtym momencie po prostu zacząć od początku rozmyślać każdą chwilę dnia i dziękować za to, że zdążyłam na autobus, za to, że padał deszcz w tą stronę, a nie w tą, bo jest to różnica, jest to różnica, na przykład jak się idzie do pracy, do stajni, to jest to różnica.
Mhm. <laughs> Nie w twarz.
E, dziękuję za posiłek, albo że na przykład Za ludzi, których spotkałam, modlę się bardzo często właśnie, chociażby jedną Zdrowaś Maryja za każdego człowieka, którego minęłam tego dnia, z którym rozmawiałam, że staram się za każdego tego człowieka dziękować, bo to każdy człowiek jest jednak odzwierciedleniem jakby Pana Jezusa, jakby jest nas każdy, nas wszystkich. I potem przepraszam jeszcze za wszystkie jakieś błędy, które wykonałam. Natomiast zawsze jest takie u mnie szczere na końcu właśnie szczera wdzięczność i szczere takie przeprosiny.
Mhm.
Zauważyłam, mam taki y, zeszyt, taki dziennik duchowy, <laughs> w którym notuję sobie co kilka dni właśnie, to nieregularnie jest, no bo to wiadomo od poruszenia, jakie mam.
Mhm.
E, I takie często jakby zauważyłam, że tak mam odruchowo, teraz zauważyłam, że już to robię już nawet trochę specjalnie, że każdą notatkę, jaką wykonuję, kończę dziękuję za coś. I że naprawdę tam mam takie różne dziękuję, że normalnie można <laughs> się kiedyś litanię z tego zrobić, za co można dziękować.
Mhm. Mhm. Powody do wdzięczności.
Bo to są tak naprawdę dziwne czasami rzeczy. Tylko na przykład na ganku.
Zaskoczyłaś mnie tym deszczem, w którą stronę wieje. To było super. Jeszcze ostatnio, słuchajcie, mamy ciągle wiatr i ciągle deszcz, więc tematycznie.
<laughs> W ogóle w Gdyni wróciłam, przyjechałam do Gdyni tylko na sześć dni, a tu sześć dni leje, jest wiatr, nie ma słońca, już trzy razy przemokłam na wylot, już wpadłam do morza po kolana.
No właśnie.
No i już dziękowałam, że nie jestem chora, no wpadłam po kolana, wrócić do domu jeszcze trzeba, a tu ani kataru, ani nic takiego, więc normalnie to już kolejna chwała Panu normalnie za, za zdrowie.
Tak. A powiedz mi, zdarza się tobie narzekać?
<laughs> Wiesz co, zdarza mi się, kiedy jest naprawdę ciężko.
Mhm.
Był teraz taki czas, w ostatnich dniach właśnie, ze względu na sesję egzaminacyjną. Mieszkając w Poznaniu, e, mieszkam za ścianą z Panem Jezusem. Mam kaplicę w domu e, i to było naprawdę siedzenie od dwudziestej pierwszej do pierwszej, do drugiej, do trzeciej w kaplicy, płakając i ucząc się równocześnie.
Mhm. Właśnie jak to zrobić? No bo z jednej strony właśnie nie mamy narzekać, a z drugiej strony przecież mamy być szczerzy z Panem Bogiem na modlitwie i nie mamy na siłę ukrywać naszych jakichś smutków.
On i tak się dowie. On i tak wie.
<laughs>
<laughs> Nie jest dobrze, chociaż też czasami się przyda, narzekać drugiemu człowiekowi, no bo wiadomo, drugi człowiek, jeśli nas wysłuchuje, a szczególnie jeśli jest nam bliski, no to będzie to odbierał i będzie ten ciężar też na nim. No ale to wylanie się to właśnie najlepiej przy Panu Bogu, żeby to nie było jakieś samotne grzmoty i pioruny.
Mhm. Takie unikanie narzekania to nie oznacza sztuczny uśmiech i udawanie, że jest okej przed ludźmi, przed sobą, przed Bogiem.
No to są maski, to są te maski, które potrafią nas niszczyć przez lata tak naprawdę właśnie, że yy, mamy tą jedną maskę w domu, jedną w pracy, jedną w szkole i potem jesteś na rekolekcjach i w sumie nie wiesz, gdzie jesteś prawdziwa ty.
Mhm. Mhm. Mhm.
Bo wszędzie jesteś inna. E, on wysłucha i dopomoże. On na pewno dopomoże, będzie uspokoi, W jakiś sposób może nakieruje. Są momenty, w których jakby mamy taki, że tak powiem, jakby test, że będzie na przykład moment strapienia, będzie ciszy, nie będzie tego Pana Jezusa czuć obok nas.
Mhm.
Natomiast jakby to też spotyka każdego człowieka. To są takie właśnie momenty jakby nie, nie że oddalenia się Pana Boga, ale też tego, że my sami sobie możemy też nieświadomie właśnie zamykać się na Pana Boga, chociażby w wyniku stresu, w wyniku smutku, gniewu, że to wszystko my sami się oddalamy.
Mhm.
Więc najlepiej w tym momencie, że tak powiem, przeczekać to właśnie chociażby na cichej modlitwie, żeby nawet nie rozmawiać.
Mhm.
Usiąść, e, usiąść i słuchać, chociażby słuchać swojego bicia serca, e, próbować wsłuchać się w Jezusa, albo jak ma się z tym problem, bo czasami wiadomo, że cisza może być trudna, to usiąść sobie gdzieś na łączce, jak jest cieplej, bo na razie mamy sztormy, ale <laughs> jak jest gdzieś cieplej, słuchać się w ptaki, w śpiewy, w liście, w, w, nie wiem, w cokolwiek, ale że to wyciszenie bardzo pomaga.
Mhm. <laughs>
I w tej ciszy przemawia Bóg.
Mhm. Myślę, że to jest ciekawe, co mówisz, dlatego że niejednokrotnie jak komuś się nie chce modlić, nie czuje tego Pana Boga, to po prostu zupełnie rezygnuje z modlitwy. A ty mówisz o tym, żeby mimo wszystko wygospodarować ten czas, ale po prostu zmienić formę modlitwy.
Tak. Tak, pamiętajmy, <laughs> że nigdy czas zmarnowany na Pana Boga nie jest, że tak powiem, zmarnowany właśnie, że, że ten czas zawsze ma jakieś swoje owoce.
Mhm, mhm.
Że te owoce kontemplacji jakby one się nie starzeją, one nie przemijają.
Mhm.
One mogą teraz na przykład nie wyjść, mogą wyjść za dwa tygodnie, za trzy.
Mhm.
I to nie jest tak, że ja tylko dziękuję, bo w ogóle dziękując, to musisz coś dostać. Czyli ja mam tą świadomość, że ja codziennie dostaję tyle rzeczy od Pana Jezusa, że jestem tak obdarowana. I dla mnie to jest coś niesamowitego, że normalnie mogę tyle dostać i mogę być z tego szczęśliwa. Że to nie są rzeczy, że ja dostaję jakieś, nie wiem, codziennie jakieś pizze, albo, nie wiem, dostaję vouchery na treningi, albo do spa, tylko ja dostaję drobne rzeczy, które tak bardzo mnie uszczęśliwiają.
Mhm. I często niematerialne, tak jak powiedziałaś.
Tak, tak, no i to jest coś, no po prostu dla mnie niezwykłego. Coś takiego, co jest nie do pobicia <laughs> normalnie. Tutaj nikt nie będzie lepszy.
Mhm.
No Pan Jezus wygrywa w tym z wszystkimi, naprawdę.
Najlepszy w robieniu prezentów.
Najlepszy. <laughs>
Roxana, ja Ci bardzo dziękuję za to, że rzeczywiście dzisiaj byłaś dla nas takim światłem i mam nadzieję, że dla niejednego widza y, będziesz takim pocieszeniem, może właśnie nadzieją, że jeszcze nie wszystko stracone i że każdą sytuację Pan Bóg może uzdrowić i w każdej sytuacji można mieć ten uśmiech, który Ty masz. Dziękuję Ci bardzo.
Dziękuję.
<laughs> Dzięki.
<laughs> Alleluja.